Miałem wtedy 4 lata, jednak dokładnie pamiętam, co przydarzyło się wtedy mnie i mojej rodzinie. Mój tata wynajął na weekend drewniany domek w środku lasu. Nie pamiętam dokładnie, gdzie to było, wiem tylko, że podróż trwała około 2 godziny. Wnętrze domu było bardzo ładne. Zbliżały się święta, więc cały dom był udekorowany ozdobami świątecznymi. Były w nim 2 piętra, jednak z drugiego w ogóle nie korzystaliśmy. Wieczorem zrobiliśmy ognisko i zjedliśmy kolację. Wszystko wydawało się być w jak najlepszym porządku. W nocy, kiedy wszyscy już spaliśmy, obudziły mnie dziwne dźwięki. Brzmiały, jakby ktoś próbował dostać się do domu, uporczywie szarpiąc za klamkę i pchając drzwi. Obudziłem mamę, wtedy również to usłyszała. Po chwili ktoś zaczął uderzać w drzwi jeszcze mocniej. Wtedy usłyszeliśmy inny dźwięk, jakby ocierane o siebie 2 kawałki metalu. Baliśmy się, że włamywacz lada moment dostanie się do środka. W pośpiechu zaczęliśmy pakować swoje rzeczy. Tata zadzwonił na policję i poprosił o jak najszybszą interwencję. Po cichu wyszliśmy tylnym wyjściem, które znajdowało się w sypialni. Samochód stał zaparkowany 50 metrów od domu. Szybko zasnąłem i obudziłem się dopiero rano w brudnym i zaniedbanym motelu. Dopiero wtedy uświadomiłem sobie, że to nie był sen. Policja przyjechała do motelu i opowiedziała nam, co się stało tamtej nocy. Po przybyciu na miejsce nie zastali nic nadzwyczajnego. Dopiero gdy weszli do domu, znaleźli mężczyznę próbującego otworzyć drzwi sypialni. Włamywacz miał 2 stalowe haki zamiast dłoni. Wykorzystał je, żeby przedostać się przez frontowe drzwi. Policja przybyła na miejsce 10 minut po naszym telefonie, więc uciekliśmy w samą porę. Na górnym piętrze w szafie policja znalazła stertę pociętych ciał. Kiedy wracaliśmy z motelu do naszego domu, zatrzymaliśmy się na stacji benzynowej nieopodal wynajmowanego domu. Mama stwierdziła, że to zły pomysł, żeby się tu zatrzymywać, ale tata powiedział, że tamten gość jest w areszcie i nie ma się już czego bać. Poszliśmy zapłacić za paliwo. Kiedy wracaliśmy do auta, za tylną wycieraczką znaleźliśmy kartkę. Był na niej napis: jest nas więcej, do zobaczenia niebawem.